Przedstawiam Państwu współprowadzącą naszą galę, gwiazdę telewizji T V N, Agnieszkę Szulim.
Dobry wieczór Państwu, witam widzów telewizji T V N. Ja nie będę ukrywać, że czerpię ogromną przyjemność z bycia tutaj, a to dlatego, że jestem wielką fanką plebiscytu Polacy z Werwą. Drodzy Państwo, będę szczera, mają Państwo sporo szczęścia, dlatego że dostać bilety na jego koncert to jest prawdziwa sztuka. Tak fantastycznie łączy, łączy muzykę pop z jazzem, że sprzedał już ponad cztery miliony egzemplarzy swoich płyt. No, pracuje z największymi światowymi gwiazdami. Sama Rihanna powiedziała, że woli jego wersję piosenki Don't Stop the Music od swojej. A to chyba coś znaczy. Przed Państwem gwiazda dzisiejszego wieczoru, Jamie Cullum.
The chaos is swirling out of me. I'm not cut out for this world, and you will see. If I was trying, I'd never make the team. Just making peace with my fickle hopes and dreams. It's just the same thing that we don't know. It's just the same thing. It's the same thing. It's the same thing.
To jest sztuka. Jamie Cullum. Wspaniały. Thank you. Ja, ja jestem od plotek, więc mogę chyba zdradzić, że Jamie Cullum spotyka się z Sophie Dahl. To jest bardzo znana pani. Rock and roll! <laughs>